Cześć, znajdujecie się na kanale Przyszłość jest teraz. W tym odcinku zaprezentuję wam trzy gadżety, które musicie zobaczyć. Zapraszam do oglądania. Kinza Smart Thermometer. Jest to wielofunkcyjny i inteligentny termometr, którego możemy używać wszędzie. Aby zmierzyć temperaturę, należy umieścić końcówkę urządzenia w uchu osoby chorej i nacisnąć przycisk. W ciągu kilku sekund urządzenie wyświetli dokładną temperaturę ciała. W porównaniu do zwykłego termometru, który wskazuje nam temperaturę, ten ma o wiele więcej możliwości. Aplikacja, która jest z nim połączona, oferuje wskazówki na temat choroby, przypomina o braniu leków oraz o dawce i podaje sposoby leczenia w każdym szczególe. Termometr łączy się z telefonem przez Bluetooth i pozwala widzieć, kontrolować i zapisywać wszystkie informacje na temat stanu naszego zdrowia. Wreszcie będzie można zobaczyć, jak na przestrzeni kilku godzin, dni, tygodni zmienił się nasz stan zdrowia. Każdy członek rodziny w każdym wieku może stworzyć swój własny profil i kontrolować w nim przebiegi swoich chorób. Świetna sprawa, gdy idziemy do lekarza. Ta aplikacja ma wszystkie informacje o tym, co nam dolega, dzięki czemu doktor w łatwy sposób może nam pomóc z chorobą. Urządzenia możemy użyć podczas snu osoby chorej, ponieważ termometr jest delikatny dla skóry człowieka. Jeden z posiadaczy tego urządzenia zażartował, że termometr jest tak prosty w obsłudze, że najtrudniejszą rzeczą w tym wszystkim dla niego było ściągnięcie aplikacji z App Store na telefon. Moim zdaniem to kwestia czasu, zanim wszyscy będą go posiadać. Gdyby opisać go w kilku słowach, jest prosty, szybki i dokładny. Cena waha się od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych. Produkt dostępny jest na oficjalnej stronie oraz na Amazonie. Sugru Moldable Glue. Jest to pierwszy na świecie klej formujący się w gumę, która jest samoprzylepna i którą można wykształcić w każdy sposób. Ten materiał jest formowalny jak plastelina, ale dodatkowo przykleja się do prawie każdej powierzchni i w jedną noc staje się elastycznym i bardzo odpornym materiałem.
Po pokryciu przedmiotu tą gumą, Sugru na zawsze przyjmie formę, którą jej nadaliśmy. Można go mocować, wiązać, podkładać, wymieniać, tworzyć i uszczelniać. Do wyboru, do koloru. Dodatkowo jest wodoodporna i niestraszne są dla niej niskie i wysokie temperatury, ponieważ jest ona w stanie funkcjonować w zakresie od minus pięćdziesięciu ośmiu do trzystu pięćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Czyli możemy użyć tego i w zamrażalniku, i pod gorącym prysznicem. Nie potrzeba żadnych rękawic do pracy, ponieważ nie szkodzi i nie podrażnia skóry. Sugru jest materiałem dielektrycznym, czyli słabo przewodzącym prąd, więc jest świetny do izolowania wszelkiego rodzaju urządzeń. Takie info od producentów. Gumę musimy trzymać w lodówce aż do momentu, gdy jej nie użyjemy. Cena tego użytecznego gadżetu wynosi tak samo jak wcześniej od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych i produkt jest dostępny na stronie producenta i na Amazonie. Powodzenia w klejeniu. Nitobot Vac. Z zewnątrz nie różni się niczym od innych tego typu produktów. To urządzenie nie jest kompletnie okrągłe. Jest to korzyść, ponieważ odkurzacz może więcej, na przykład łatwo czyścić narożniki pomieszczenia. Ten odkurzacz jest dość duży, ale warto zauważyć, że dzięki jego manewrowości może dotrzeć do miejsc, które wydawałyby się niemożliwe. Gadżet ten wyposażony został w laserową technologię Smart, gwarantującą wykrywanie obiektów w czasie rzeczywistym. System wychwytuje więcej rzeczy, które są na podłodze, jak brud, kasze, kładki i okruchy. Całość jest cicha oraz oszczędza energię. Do zalet tego odkurzacza można także zaliczyć automatyczny dobór sposobu czyszczenia do rodzaju powierzchni, automatyczne wyłączanie się po skończeniu pracy, ustawienie programu na każdy dzień tygodnia, dzięki czemu nie naszym problemem będzie martwienie się o czystość w domu, i gniazdo U S B, dzięki któremu na bieżąco możemy aktualizować oprogramowanie. Bardzo duży i wydajny filtr wychwytuje więcej kurzu i alergenów. Ten gadżet nie zaczyna czyścić od razu, ale spędza pierwsze kilka minut, by przeskanować miejsce, w którym się znajduje i zdecydować o najlepszym sposobie czyszczenia pomieszczenia.
Cena produktu trochę większa niż w przypadku poprzedników, nawet do trzech i pół tysiąca. Produkt dostępny w Polsce w większości hipermarketów. Okej, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie pod filmem. Ja Was zachęcam do subskrypcji tego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z gadżetami. Trzymajcie się i cześć!